Witaj, nazywam się Małgorzata Kwietniewska i zapraszam Cię do wspólnej medytacji. To ćwiczenie z rozszerzania świadomości pozwoli Ci się zrelaksować, odprężyć i zregenerować. Pozwoli też skąpać Twój umysł w świadomości źródłowej, co sprzyja lepszemu zdrowiu. Usiądź więc wygodnie na krześle lub fotelu i nie krzyżuj rąk ani nóg. Zamknij oczy i pozwól, żeby Twój umysł przez moment błądził sobie tam, gdzie chce. Nie naciskaj na swój umysł i nie staraj się kontrolować swoich myśli. Po prostu przez chwilę bądź. Stań się świadomy w pełni swojej prawej ręki. Nie poruszaj nią. Po prostu bądź jej świadomy. Zwróć baczną uwagę na to, co czujesz w swojej prawej ręce. Sprawdź, zaobserwuj, czy czujesz puls, czy czujesz napięcie mięśni, może drżenie. Zauważ, czy odczuwasz dyskomfort lub ból. Stań się świadomy ogólnego uczucia, jak ciepło lub zimno, rozluźnienie lub mrowienie. Stań się świadomy faktury materiału, na której trzymasz swoją dłoń. Teraz w ten sam sposób stań się świadomy swojej lewej ręki. Zaobserwuj, czy czujesz puls, napięcie mięśni, może dyskomfort lub ból. Obserwuj ogólne uczucie, jak mrowienie, rozluźnienie, ciepło lub zimno.
Teraz stań się świadomy obu rąk w tym samym czasie. Stań się teraz jednocześnie świadomy obu swoich nadgarstków. A teraz odczuj swoje oba przedramiona. Pozwól, niech cała Twoja uważność powędruje do Twoich przedramion. Teraz odczuj swoje łokcie, ramiona, barki. Stań się równocześnie świadomy rąk od opuszków palców po Twoje barki. Stań się świadomy górnej części swoich pleców i środkowej części swoich pleców i dolnej części Twoich pleców. A teraz stań się świadomy ogólnego wrażenia płynącego z całych Twoich pleców. Stań się świadomy swoich boków, od pach do bioder. I niech Twoja uważność powędruje teraz do klatki piersiowej, następnie do obszaru podbrzusza. I stań się świadomy całego obszaru w okolicy miednicy. Stań się świadomy swoich bioder, swoich ud, swoich kolan, łydek i kostek. Stań się świadomy swoich pięt, a następnie podeszew Twoich stóp i wierzchów Twoich stóp oraz palców Twoich stóp. Stań się jednocześnie świadomy dużych palców u swoich stóp i drugich palców u stóp, trzecich palców u stóp, czwartych palców u stóp i małych palców u stóp. I niech w Twojej świadomości znajdą się teraz Twoje nogi, ręce i cały tułów. Bądź świadomy ogólnych wrażeń, które płyną z tych części Twojego ciała. I teraz stań się świadomy swojej szyi, przodu Twojej szyi i tyłu Twojej szyi. Stań się świadomy swojej szczęki, prawego ucha i lewego ucha, dolnej wargi i górnej wargi. I stań się świadomy linii pomiędzy wargami.
Stań się świadomy prawej dziurki w nosie i lewej dziurki w nosie, a następnie koniuszka Twojego nosa, a teraz całego Twojego nosa. Stań się świadomy prawej powieki i lewej powieki, prawego oka i lewego oka. Stań się świadomy prawej brwi i lewej brwi, a następnie przestrzeni pomiędzy Twoimi brwiami. Stań się świadomy obszaru swojego czoła oraz tyłu Twojej głowy, a następnie czubka Twojej głowy oraz całej głowy. Stań się świadomy całego swojego ciała. Miej świadomość swojego całego ciała. Teraz stań się świadomy obszaru w kształcie jajka dookoła Twojego ciała, w odległości około 30 cm dookoła. I pozwól tej świadomości rozwinąć się dalej od Twojego ciała.
Stań się świadomy swojej świadomości wypełniającej pomieszczenie, w którym siedzisz. Teraz niech Twoja świadomość poszerzy się poza to pomieszczenie i stań się świadomy swojej świadomości istniejącej w budynku, w którym się znajdujesz. Pozwól, żeby Twoja świadomość poszerzyła się poza ten budynek i stań się świadomy terenu dookoła tego budynku. Wyjdź jeszcze bardziej w górę. Stań się świadomy obszaru wokół Twojej miejscowości, wokół miasta, województwa i sąsiednich województw. Stań się świadomy obszaru Twojego kraju, w którym mieszkasz. Stań się świadomy całego kontynentu, na którym się znajdujesz. I stań się świadomy całej półkuli, na której teraz jesteś. I całej ziemi. Stań się świadomy całej ziemi, która obraca się teraz spokojnie i potężnie dookoła swojej osi. Pozwól, by Twoja świadomość jeszcze się poszerzyła. Obserwuj, jak ziemia robi się coraz mniejsza. Księżyc staje się srebrną kropką. Ziemia zmniejsza się coraz bardziej, aż jest tylko małym punktem światła, niczym gwiazda na niebie. Twoja świadomość płynie dalej. Mija słońce.
Aż słońce staje się coraz mniejsze i mniejsze. I także staje się jak jeden ze świetlistych punktów na niebie. Stajesz się świadomy milionów innych gwiazd na niebie. Wszystko to obejmuje Twoja świadomość. I Twoja świadomość wciąż się rozszerza. Gwiazdy tworzące naszą galaktykę obracają się cicho i potężnie dookoła jej osi. Twoja świadomość mija naszą galaktykę. Nadal się rozszerza. I widzisz, jak droga mleczna robi się coraz mniejsza i mniejsza, aż cała ta galaktyka staje się małym, świetlistym punktem na niebie. Gubi się wśród milionów, bilionów innych świetlistych punktów na niebie. Twoja świadomość poszerza się na inne galaktyki. Obserwujesz, jak całe stworzenie przyjmuje formę jajka zawieszonego w przestrzeni, wspieranego przez Twoją świadomość. Wszystko to, co istnieje, zawarte jest w tym pojedynczym, lśniącym, kosmicznym jajku Twojej świadomości. Ale Twoja świadomość nadal się rozszerza. I jajko stworzenia staje się coraz mniejsze i mniejsze. Widzisz je z oddali. Jest teraz rozmiaru arbuza, jest rozmiaru grejpfruta, jest rozmiaru cytryny.
Jest rozmiaru ziarnka grochu, aż staje się rozmiarem pojedynczej lśniącej gwiazdy na niebie. Gdy Twoja świadomość się rozszerza, całe stworzenie staje się rozmiaru iskrzącego, małego punkciku światła, który zawieszony jest w Twojej bezgranicznej świadomości. I teraz ten punkcik, całe stworzenie, pojedynczy punkcik światła znika. I teraz znowu stań się świadomy całego swojego ciała. Uświadom sobie, że siedzisz w tym pomieszczeniu wypełnionym Twoją świadomością. Wszystko w tym pokoju jest Twoją świadomością. Stań się świadomy tego, że wszystko to, co istnieje, całe stworzenie, znajduje się w Twojej świadomości. Ponownie stań się świadomy swojego ciała, siedzącego w Twojej świadomości. Nie otwieraj jeszcze oczu. Posiedź przez chwilę swobodnie.
Utrzymaj swoją rozszerzoną świadomość, kiedy zaczniesz otwierać swoje oczy. Nie spiesz się. Poświęć chwilę czasu, aby wyjść wygodnie i w najlepszy dla siebie sposób i pozwolić swojej świadomości zauważyć, że to właśnie ona wypełnia całe pomieszczenie, w którym jesteś. Jeszcze z zamkniętymi oczami powoli poruszaj palcami u rąk i stóp. Możesz się też lekko przeciągnąć. Bądź świadomy swojej świadomości przenikającej Twoje ciało i wypełniającej jednocześnie cały pokój, w którym jesteś. I teraz zacznij powoli i spiesznie otwierać oczy. Bądź jednocześnie świadomy, że Twoja świadomość wypełnia cały ten pokój. Teraz masz już otwarte oczy. Zauważ, czy wciąż jesteś świadomy tego, że Twoja świadomość wypełnia to pomieszczenie. Rozejrzyj się i pozwól, żeby Twoja świadomość spoczęła na jakimś obiekcie. Czy jesteś świadomy tego, że pomiędzy Tobą a tym przedmiotem istnieje Twoja świadomość? Twoja świadomość zawsze tu była. A teraz zaczynasz być świadomy tej świadomości na zewnątrz siebie.
Zwróć uwagę na to, jak się czujesz. Czy czujesz spokój lub ciszę, światłość, a może szczęście? To odzwierciedlenie czystej świadomości w Twoim umyśle. Możesz ją odczuwać jako radość, bezruch, spokój. Jest ona skutkiem bycia świadomym tej właśnie świadomości źródłowej. Możesz wstać i przejść się po pokoju. Zwróć uwagę na to, czy kiedy się ruszasz, nadal jesteś świadomy tej świadomości, która istnieje w tej przestrzeni. Zauważ świadomość wypełniającą przestrzeń pomiędzy tobą a krzesłem, szafą lub oknem. Nadal tu jest. I teraz zawsze możesz być jej świadomy, kiedy tylko zechcesz. Po prostu stałeś się świadomy, że twoja świadomość sięga poza twoje ciało. Zawsze możesz wrócić do tego stanu, kiedy tylko zechcesz. Ja dziękuję Ci za naszą wspólną medytację i mam nadzieję, że Ci się podobała. Miłego wieczoru.